Dobra, widzowie, jest bardzo ciemno, teraz wam opowiem historię, a następnego dnia, jutro, jak nie będzie już lało, to nagramy wam już straszny las, okej? Dobra, chyba tak, prawda? Muszę iść szybko do lasu. Nie, że wiecie. Eee, no chcieliście ten straszny las, więc dla was to zrobiłem. Znacie ten chyba straszny las. Jak tak bardzo chcieliście ten straszny las. A jak ktoś nie oglądał, to wiecie. Straszny las to ogólnie e, był tu kiedyś, miał być wybudowany dom. Tak normalnie, wybudowany dom miał być, nie wiem, dlaczego nie powstał, ale historia jest taka, że tam była kuchnia, tam, tam była kuchnia, ale mm, zniszczony został, nie wiadomo przez to, zostało wyczerpane wszystko, zniszczone, ale powiem wam tylko jedno, właściciel zaginął, nikt nie wie, gdzie on jest do tej pory i jest tu strasznie, w ciemności muszę zaświecić latarką, tak tu jest ciemno. Boję się tam wchodzić, więc następna część, tak, będzie na żabce pięćset wyświetleń lub nie, pięćset wyświetleń. Jak będzie na żabce, to nagrywamy już film i będzie ładna pogoda. Więc na razie, czy ja wam... A, tam znalazłem jeszcze filiżankę, kiedy kopałem dziurę. Filiżankę, więc to mnie zmotywowało. Słyszałem taką historię. Nie wiem dlaczego, ale tu było jeszcze wieś bardzo bogaty człowiek, podobno. Wiecie, o co chodzi. Narazka.